Przedstawiamy przykładowy sposób montażu ściany działowej przy zastosowaniu produktu ze skalnej wełny ROCKWOOL. Podział pomieszczeń spełniający wymagania akustyczne i przeciwpożarowe możemy wykonać, budując lekkie ściany działowe. Prezentowane rozwiązanie to konstrukcja z profili metalowych z wypełnieniem z płyt ze skalnej wełny Rocksonic Super i pojedynczej okładziny z płyt gipsowo-kartonowych. Ścianę działową budujemy zawsze z obustronną dylatacją podłogi pływającej, czyli bezpośrednio na stropie. Pracę rozpoczynamy od wytyczenia miejsca powstania takiej ściany. Za pomocą poziomicy i łaty przenosimy wytyczone linie na ściany i sufit. Przed montażem spód profili poziomych podklejamy samoprzylepną taśmą akustyczną zapobiegającą przenoszeniu drgań z konstrukcji na otaczające elementy podłoża. Konstrukcja obwodowa nie powinna bezpośrednio przylegać do podłoża. Należy pamiętać o zastosowaniu taśmy akustycznej na całym obwodzie. W wytyczonym miejscu przykręcamy do stropu profil U W za pomocą kołków rozporowych o średnicy nie mniejszej niż sześć milimetrów w rozstawie co sto centymetrów. Profile pionowe przycinamy w zależności od wysokości pomieszczenia i mocujemy je do ścian poprzecznych. Należy pamiętać o zachowaniu pionu montowanej konstrukcji. Kolejnym etapem jest rozstawienie profili słupkowych C W na całej długości ściany w rozstawie sześćdziesiąt, czterdzieści lub trzydzieści centymetrów w zależności od zaleceń producenta danego systemu. Odległość między profilami możemy skorygować podczas przykręcania okładzin. Profile powinny być krótsze o około półtora centymetra od wysokości pomieszczenia, aby zminimalizować przenoszenie drgań stropu na płyty gipsowo-kartonowe. Przy rozmieszczaniu profili należy uwzględnić ewentualny montaż drzwi w budowanej ścianie. Kolejnym krokiem jest pokrycie pierwszej strony ściany płytami gipsowo-kartonowymi, które przykręcamy wyłącznie do profili pionowych. Płyty nie mogą stykać się z podłożem. Mocujemy je, zostawiając dziesięć milimetrów luzu z dołu i pięć milimetrów z góry. Pozwala to wyeliminować drgania stropów. Rozstaw wkrętów najczęściej wynosi dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu centymetrów w rozwiązaniu jednowarstwowym.
Po zamontowaniu okładzin na jednej stronie ściany i ułożeniu w jej środku instalacji, między profilami pionowymi układamy płyty ze skalnej wełny Rocksonic Super. Montaż wełny rozpoczynamy od dołu ściany, dokładnie wypełniając przestrzenie między profilami. Optymalna sztywność płyt umożliwia ich montaż bez dodatkowych zamocowań, dzięki czemu skraca się czas wykonania ściany działowej. Wełna skalna nie osiada, co eliminuje powstawanie szczelin i zapewnia ciągłość izolacji. Szczelne wypełnienie konstrukcji ma istotny wpływ na izolacyjność akustyczną oraz odporność ogniową całej przegrody. Do wypełnionej wełną skalną konstrukcji przykręcamy płyty gipsowo-kartonowe, pamiętając o zachowaniu dylatacji i rozstawie wkrętów. Na rzeczywistą izolacyjność akustyczną ścian działowych wpływają detale rozwiązań konstrukcyjnych, ich usytuowanie oraz staranność wykonania samej ściany.